Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym filmie. Dzisiaj zabieram Was do rwania śliwek. Mamy skrzyneczki tutaj na eksport. Już robimy poważny załadunek. Po 6 wystarczy, żeby się nie gibło. Bo mam tak blisko śliwki domu, że nie opłaca się brać ani traktora, ani nic i taką mam też ilość, że się nie opłaca. No to jedziemy. To nie spadnijcie. No i dojechaliśmy na miejsce docelowe. Mam ogólnie jeden rząd śliwek, a trzy odmiany. Tak to wyszło kupowanie na rynku. Jest węgierka. Węgierka jest jeszcze niedojrzała, jeszcze jest zielonkawa. No chyba że biorą też jeszcze na eksport, ale musi mieć 28 w plusie. A to raczej nie ma. Jest Top Hit Plus, ostatnio się dowiedziałem, że to jest Top Hit Plus w końcu. A nie zwykły Top Hit. A jest jeszcze i prezydent, już do niego idziemy. Prezydent też jest jeszcze za zielony. Tak przynajmniej powiedzieli wczoraj na skupie. Że, ale pajęczyna jest wkoło. Że jeszcze jest... O, tutaj słońce świeci. Nie widać za bardzo, ale i on jest jeszcze rzeczywiście taki zielonkawy. Musiałby postać ze 2 dni, żeby się dojrzeć. No. A tutaj proszę ja was wczoraj mieliłem gałęzie. Zobaczcie, jak to jest ładnie zmielone. Ale nie byłoby tak ładnie zmielone, gdyby nie mój wspaniały sąsiad, którego pozdrawiam. On tam daleko mieszka. I pożyczył mi traktora z kosiarką bijakową. Kosiarka 1,80 m szerokości. Tutaj w niektórych miejscach ja mam wąskie rządki, to jechała. O, to tutaj wam pokażę. To jechała praktycznie 20 cm od drzewka. No tu trochę więcej, no ale jest po prostu pięknie to zrobione. Dużo lepiej niż zwykłą taką kosiarką sadowniczą. To niby jest kosiarko rozdrabniacz, tak? I było tych gałęzi tutaj naprawdę sporo z wiśni. No i ładnie się zmieliły. Nie zostały przynajmniej takie ostre końce, jak to po zwykłej kosiarce. Tylko takie właśnie zaokrąglone. No jednak młoteczki to nie noże, tak? Lepiej to wszystko zmieli. Niestety nie mogłem tego nagrać za bardzo, bo moja skleroza zapomniała włożyć kartę do kamery i nagrałem tylko takie ujęcia krótkie telefonem. Zapraszam.
I już mamy wiaderko jedno. Idziemy sypać. O, tak to mniej więcej wygląda. Nie wziąłem sobie tylko wiaderka osobnego na takie właśnie brzydkie, bo już rwę wszystkie naraz. Na razie tam do tej skrzyneczki odkładam te niedobre. A tutaj ładnie. O, piękne, cudowne śliweczki. O, i tak to wygląda. No. Także jeszcze trochę roboty przede mną. A wy subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, trzymajcie się. Do następnego. Cześć.